Dzień dobry. Dziś porozmawiamy o kątach w równoległobokach. Spójrzcie na ten równoległobok. To, co od razu rzuca się w oczy, to to, że kąty, które są naprzeciwko siebie, są dokładnie takie same. Mają taką samą miarę. Jak myślicie, z czego to wynika? Spróbujmy przedłużyć sobie wszystkie boki tego równoległoboku. Czy już coś widzicie? Możemy zauważyć pewne zależności. Kąty odpowiadające i naprzemianległe. Oznaczmy sobie żółtym kolorem wszystkie kąty, które będą miały dokładnie taką samą miarę jak kąt alfa. A teraz czerwonym kolorem oznaczmy kąty, które mają taką samą miarę jak kąt beta. Co możemy zauważyć? Możemy zauważyć to, że kąt alfa i beta leżą razem na jednej prostej. Czy pamiętacie, co to oznacza? Oznacza to, że alfa plus beta zawsze da nam 180 stopni. I to jest to, co jest najważniejsze, jeżeli chodzi o kąty w równoległobokach. Właśnie to, że kąt alfa i beta, czyli te, które leżą przy jednym boku, mają razem 180 stopni. Te, które są naprzeciwko siebie, są dokładnie takie same. Przejdziemy teraz do rozwiązania kilku przykładów. Musimy obliczyć brakujące miary kątów. To, co już wiemy, to oczywiście to, że naprzeciwko kąta mamy kąt o dokładnie takiej samej mierze. Czyli naprzeciwko będzie kąt, który ma 52 stopnie. Jak policzyć kolejny kąt? Wiemy, że suma kątów, które są obok siebie, to 180 stopni. Więc od 180 stopni wystarczy odjąć 52. Ile to będzie? Oczywiście, 128. Więc w brakujące miejsca wpisujemy 128 stopni. Przechodzimy do kolejnego przykładu.
Od czego zaczynamy? Naprzeciwko jest taki sam kąt, czyli 130 stopni. Pozostałe kąty liczymy również z tego, że suma miar tych dwóch kątów na jednym boku to 180 stopni. Czyli brakujący kąt to 180 minus 130, czyli 50 stopni. Tutaj wpisujemy w brakujące miejsca. Następny przykład. Mamy kąt 135 stopni. Oczywiście, tak jak w pozostałych przykładach, naprzeciwko mamy 135, a brakujący kąt to 180 minus 135, czyli 45 stopni. Naprzeciwko siebie są takie same, więc oba te brakujące kąty muszą być równe. I ostatni przykład, 75 stopni. Więc od czego zaczynamy? Od tego, że naprzeciwko piszemy 75 stopni, a później obliczamy miarę brakującego 180 minus 75 stopni. To jest 105 stopni, więc w brakujące miejsca dopisujemy 105 i gotowe. Prawda, że proste? A teraz czekają nas jeszcze dwa nieco trudniejsze przykłady. Pierwszy z nich. Spójrzcie, dlaczego on jest trudniejszy? Tylko i wyłącznie dlatego, że musimy skorzystać z tego, że ten jeden kąt możemy obliczyć, wiedząc, że kąt 130 i nasza niewiadoma to kąty przyległe. Dlatego ten kąt, który jest przy 130, możemy obliczyć, licząc 180 minus 130. Otrzymujemy ile? 50 stopni. Zapisujemy tu kąt 50 stopni. Wiemy, że naprzeciwko również będzie 50. A ile będą miały pozostałe kąty? Oczywiście 180 minus 50, czyli 130. I nasz ostatni przykład również jest podobny. Mamy 25 stopni. To, z czego najpierw korzystamy, to z tego, że to są kąty przyległe. Te kąty, które do siebie przylegają, czyli są obok siebie na jednej prostej, mają razem 180 stopni. Dlatego brakujący kąt liczymy 180 minus 25, to jest 155 stopni. Tyle zapisujemy w tym miejscu, tyle zapisujemy również w kącie naprzeciwko. Dwa pozostałe kąty mają 180 minus 155, czyli 25.
I to jest już wszystko, co musicie w tej chwili wiedzieć o kątach w równoległobokach.